Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy poniedziałek, trzynastego czerwca. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, trzynastego czerwca. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Poniedziałek, trzynastego czerwca. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Poniedziałek, trzynastego czerwca. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj mamy kartę dziesiątki buław. Tak więc coś może być ponad wasze możliwości, wasze siły, czemu się będziecie w stanie podołać. Tutaj też są możliwe różnego rodzaju bóle kręgosłupa. I też dzisiaj uważałabym na składanie obietnic, że coś zrobicie, że w czymś na przykład pomożecie, z tego względu, że po prostu coś może być ponad wasze możliwości. Osoby spod znaku byka. Dziś możecie otrzymać jakąś ważną informację, jakiś dokument. Karta Asa Mieczy mówi o jakichś papierach, tak więc pilnujcie wszystkiego, co ma dla Was jakąś wartość. Karta Asa Mieczy też może również mówić o różnego rodzaju zabiegach chirurgicznych, a także o sytuacjach, w których na przykład decydujecie się, aby od kogoś bądź czegoś odciąć. Bliźnięta. Dziś może ktoś podążać w waszym kierunku lub też to wy właśnie wybierzecie się do kogoś. Karta szóstki mieczy ogólnie pokazuje, że wybieracie całkowicie inny kierunek. To też może dotyczyć jakiejś kwestii ym, nauki na przykład, że zmieniacie po prostu, jeżeli jesteście studentami, że zmieniacie w ostatniej chwili kierunek. Jeżeli chodzi też o kartę szóstki mieczy, bardzo często pokazuje taki wzmożony kontakt drogą zdalną. Raki. Wy natomiast emocjonalnie będziecie od kogoś lub czegoś odchodzić, będziecie coś za sobą zostawiać. Karta mi bardzo często pokazuje sytuacje stricte przeprowadzkowe. Lwy. Tutaj u Was coś dziś się rozpocznie. Karta Asa Buław pokazuje takie historie, w których dziś akurat jest ten taki moment zapalny, taki punkt zapalny, gdzie coś właśnie nabiera tempa, coś się rozgrzewa. Tutaj karta też może mówić o bardzo mile spędzonym czasie tylko we dwoje. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób, które na przykład starają się o dziecko.
Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, dziś będziecie czuli się w pewnym sensie ograniczeni. Być może nie będziecie w stanie znaleźć wyjścia z konkretnej sytuacji. Tutaj karta podpowiada, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu. Osoby spod znaku wagi. Dziś u Was ważną rolę mogą odegrać jakieś duże pieniądze, poważne inwestycje. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby na przykład kupić sobie nieruchomość, żeby zainwestować swoje pieniądze, żeby wejść w różnego rodzaju współpracę. Mi bardzo często ta karta pokazuje po prostu dzień wypłaty. Skorpiony, no dziś u Was taki chaos, przepychanki, być może jakaś konkurencja, cały czas coś się będzie działo. Możliwe też są takie sytuacje, w których na przykład uczestniczycie w jakiejś grze zespołowej. Jeżeli chodzi o strzelce, u Was będzie możliwość zarobienia jakichś dodatkowych pieniędzy, kasa płynąca właśnie z dodatkowego źródła. Też mogą być takie historie, w których na przykład macie dwie identyczne rzeczy, dwie identyczne opcje do wyboru. Koziorożce. Wy natomiast być może mieliście ciężką noc, czujecie się niewyspani, mieliście jakieś koszmary. Przez cały dzień będziecie właśnie tworzyć jakieś takie negatywne myślokształty, będziecie bardzo negatywnie patrzeć na swoją przyszłość. Tutaj też jest taki, taka możliwość wzmożonego ruchu drogą zdalną. Osoby spod znaku wodnika. U Was natomiast może być też taki dzień przestoju, bez ruchu. Tutaj karta może wskazywać takie historie, w których na przykład stwierdzacie, że zostajecie w domu, że czujecie się troszeczkę gorzej, chcecie odpocząć. Karta też może podpowiadać, że jeżeli właśnie macie jakiś dylemat, to warto się z tym problemem po prostu przespać. I jeżeli chodzi o ryby, u Was natomiast dziś będzie się bardzo dużo działo. Karta ósemki buław mówi o takim natężeniu wydarzeń, komunikacji, możliwe też są różnego rodzaju plotki. Tutaj też jest to bardzo fajny dzień dla osób stanu wolnego, z tego względu, że właśnie możecie mieć kilku nawet adoratorów w dniu dzisiejszym. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład na poniedziałek. Wszystkim oczywiście życzę udanego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!